Witam Państwa bardzo serdecznie w programie Jest Temat. Dziś moim gościem jest pani Anna Ochmann, zastępca dyrektora Domu Muzyki i Tańca do spraw programowych. Witam Pani Anno.
Witam serdecznie.
A dziś porozmawiamy o właściwie dodatkowej pasji pani Anny, czyli pisaniu wniosków. Właśnie dowiedzieliśmy się, że została Pani trenerem Narodowego Centrum Kultury.
Tak, udało mi się uzyskać tytuł trenera Regionalnego Narodowego Centrum Kultury. To jest taki projekt, który mm, przygotowało właśnie Narodowe Centrum Kultury jako y, odpowiedź na zapotrzebowanie instytucji kultury, które y, w momencie, kiedy weszły tutaj, y, pojawiła się możliwość pozyskiwania y, funduszy strukturalnych, funduszy Unii Europejskiej na działalność statutową. Y, Okazało się, że instytucje kultury są stosunkowo no, nieprzygotowane do tego, do, do, do pozyskiwania tych środków. I y, Narodowe Centrum Kultury przygotowało taki projekt jeszcze w latach, bodajże w dwa tysiące piątym roku była pierwsza edycja. W tej chwili te edycje są co roku. W tym roku udało mi się zakwalifikować najpierw do, do udziału w tym szkoleniu, w cyklu szkoleń właściwie, bo szkolenia trwały trzy tygodnie. Pozytywnie zdałam egzamin, przeprowadziłam szkolenie, przygotowałam matrycę logiczną projektu i uzyskałam tytuł trenera regionalnego N C K.
Dodajmy, że takich osób w tym roku otrzymało ten tytuł tylko dwadzieścia dwie osoby, tak?
Tak, z całej Polski dwadzieścia dwie osoby wzięły udział w szkoleniu i zdały pozytywnie, pozytywnie egzamin.
Mhm.
Osoby z różnych instytucji kultury, ale nie tylko, bo część osób reprezentowała organizacje pozarządowe, część osób reprezentowała takie instytucje jak na przykład Urząd Marszałkowski. Także, że tak powiem, grono osób bardzo szerokie.
Duże spektrum.
Bardzo duże.
Pani Anno, ale w-, trzeba tutaj dodać, że jest Pani od kilku przynajmniej lat prezesem Fundacji ARTeria, działającej tutaj w Zabrzu, co również przydało się, prawda, bo dużo praktyki w tym wszystkim.
Bardzo dużo praktyki. Ja mam, mam to szczęście, że od lat łączę pracę w instytucjach kultury, czyli taką y, pracę związaną bezpośrednio z no też wydawaniem pieniędzy na kulturę, z pracą w organizacjach pozarządowych y, i to nie tylko Fundacja ARTeria, bo, bo zaczynałam wiele, wiele lat temu y, współpracę jeszcze z Związkiem Polskich Artystów Plastyków, później Towarzystwem Opieki nad Zwierzętami, później pojawiły się kolejne.
Mhm.
W tej chwili aktywnie działam w Stowarzyszeniu Muzycznym Jazzowa Asocjacja z Zabrze i w Rondzie Sztuki w Katowicach, w Stowarzyszeniu Przyjaciół Ronda Sztuki w Katowicach. I we wszystkich tych aktywnościach no, pozyskujemy środki, ponieważ wiadomo, że instytucje, że kultura generalnie jest taką dziedziną, no, którą ciężko finansować z biletów na przykład.
Tak.
To jest prawie niemożliwe. W związku z tym, no, szczególnie te fundusze, które w tej chwili się pojawiły, fundusze, które mamy możliwość wykorzystać w nowym okresie finansowania, to są naprawdę duże środki. No, są takim zastrzykiem pozytywnej energii dla kultury.
Rozumiem. Y, Proszę powiedzieć, w jakich programach brała Pani udział, bo pewno się już pokończy Equal na przykład, prawda?
Tak.
Ale są nowe, równie ciekawe.
Są nowe, bardzo ciekawe. Ja miałam tą przyjemność, że uczestniczyłam no, w takim szerokim spektrum, bo y, uczestniczyłam w realizacji projektu Equalowskiego, y, w projektach oczywiście finansowanych z Urzędu Marszałkowskiego czy z samorządu, y, z mechanizmu finansowego E O G i norweskiego mechanizmu finansowego, z mechanizmów y, finansowych na przykład sporowskich, czyli Zintegrowany Program Rozwoju Regionalnego. To są Equal i SPOR już nie istnieją, y, wygasły w poprzednim okresie y, finansowania. W tej chwili z dużą satysfakcją mogę powiedzieć, że udało nam się pozyskać środki w ramach Funduszu Inicjatyw Obywatelskich. To jest świeża wiadomość, bo z wczoraj z wieczora, na drugi Śląski Zakątek Zwierzątek, a w zeszłym tygodniu udało nam się pozyskać pieniądze też z nowych programów operacyjnych, z programu operacyjnego Kapitał Ludzki.
Mhm. No to do- gratulujemy duży sukces, dlatego że tak jak Pani Anna powiedziała, wiele z tych imprez udaje się tylko dlatego, że udaje się pozyskać pieniądze, prawda Pani Anno?
Oczywiście nie byłoby możliwa, nie byłaby możliwa ich realizacja, gdyby nie te fundusze, gdyby nie fundusze jednak pozyskane przez organizacje i instytucje kultury.
Mhm. Ale rozmawiałyśmy, proszę Państwa, poza kamerą, przed nagraniem programu i jest tutaj cenna inicjatywa. Można do Pani Anny się dodzwonić albo zamailować i chętnie podzieli się wiedzą, tak?
Tak, jedn-, jednym z pomysłów Narodowego Centrum Kultury, jednym z takich zobowiązań, którzy, które trenerzy regionalni biorą na siebie po uzyskaniu tytułu, jest to, że będą świadczyli nieodpłatnie takie konsultacje dla osób zainteresowanych pozyskaniem funduszy. Ja także się do takiej, takiej konsultacji, do takiej konsultacji zobowiązałam, także zapraszam osoby chętne, które chciałyby skonsultować na przykład swoje pomysły na pozyskanie środków, czy, czy zapytać o coś w już realizowanych projektach, czy ewentualnie byłyby zainteresowane jakimś krótkim szkoleniem na temat pozyskiwania funduszy, do kontaktu ze mną, przede wszystkim mailowego, bo to jest taki dla mnie chyba najszybszy do, do, do odpowiedzi, najkonkretniejszy, Anna Ochmann, pisane łącznie małpa w p kropka p l, lub przez biuro, biuro fundacji, biuro fundacji, w której też pracuję, Fundacji ARTeria, którą, którą Pani wspomniała, to jest telefon zero trzydzieści dwa siedemset siedemdziesiąt siedem czterdzieści cztery jedenaście. A ten zakres konsultacji może być dość, dość szeroki, dlatego że począwszy od właśnie możliwości pozyskiwania funduszy, przez elementy związane z aspektami prawnymi, przez elementy związane z aspektami finansowymi, aż po monitoring i ewaluację. Także wydaje mi się, że tutaj tak dość kompleksowo.
Jedyna okazja, tak, jedyna okazja, warto bezpłatnie, co bardzo jest ważne, prawda, y, dla wielu skorzystać z tej wiedzy. Bardzo dziękuję, jeszcze raz gratulujemy Państwu, dziękujemy za uwagę.
Dziękuję serdecznie.